Nie będę ci pomagać w wszystkim, bo masz 15 lat, pomóż. Dobra, pomogę ci. Boż.
Dobra, kaszo, jadę. Tak, Lena?
Zsikałam się w majtki.
Dobrze, to idź się przebrać.
Ale ja nie umiem.
To zadzwonię do twojej mamy.
Idziemy do auta. Niespodzianka? Tak, niespodzianka.
Ile masz lat, dziewuszko?
15?
Idziesz zbierać ziemniaki, a ja potem z tobą zrobię obiad.
Chyba teraz ja muszę ją coś nauczyć.
Dzięki za oglądanie.